Gdzie ta piosenka Paliona? Bo jak wpisujesz Palion, to wyskakuje kurwa 4 filmy, chuj wie, która to jest piosenka. Bo na Palion Games Plus już jest piosenka.
Moi mili, znajdujemy się.
No kurwa, gdzie ta piosenka?
Moi mili.
Jest! Kurwa, produkcja Jonathan. No to skończyło się hejtowanie.
Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie.
Witam kolego.
Wygrywam to życie.
Czy mógłbym wysłać na chat zbiórkę na aparat sluchowy, ponieważ podczas sluchania ogłuchłem?
Opie, spierdalaj, ślij do Rusiny, kurwa, na DM.
Jak coś, to odpowiedz mi w migowym, proszę.
Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, ale dużo robię. Czuję się najlepiej na świecie. Było całkiem dobrze, jest lepiej. Żaden celebryta, nie świecę. Ja lecę tam, gdzie mój vibe. Znowu za nie mówiłem, bo mam taki piękny widok. Przebyłem długą drogę, a mówią, że jestem znikąd. Choć nie jestem piłkarzem, to ci mordo robię sito i robię to dla zajawy, bo zrobiłem dawno pitos. Muszę luz i luz i luz mieć, nie zostawiam niczego nigdy na później. Znowu pokładałem to jak te puzzle i widzę wygraną przy spotkaniu z lustrem. Ej, mam to, co sobie dawno wymarzyłem, nie siano, a pasję i do pracy.
Kurwa, no nie będziemy słuchać do końca. Ale kurwa zbyt, no po prostu to zbyt ambitny beat na Paliona, tak.